Jakaś elektronika. Ma pani jakąś elektronikę tu w środku?
A może być na baterię?
Co na baterię?
No bo ja se y, zamówiłam na temu y, z, z dwa tygodnie temu y, ta, taki wa, ala wałek, wałek ala i był taki, taki długi, taki mm, milutki w dotyku, taki, że jak, że jak złapiesz, to od razu milej, ale taki był z jednej strony taki duży, a tu tak mnie i taki troszeczkę i taki, no naprawdę, no aksamitny, no ci powiem, no jak skóra. I na końcu miał taki programator i takie naduśniki, przyciśniki, światełka, to Sylwester, wszystko. I jak włączyłam jedynkę, to było n, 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 n. Jak dałam dwójkę, to było n, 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 n. A jak włączyłam trójkę, to myślałam, kurwa, że mi rękę urwie. Tak mnie do przedpokoju, mnie tam zaniosło do kuchni. Chłopie, ci mówię. Ostatecznie to się wkłada do ust.
Co Krystyna ma na baterię?
Szczoteczkę, Janusz, do zębów! Ludzie. Ja ci tym mleko do kawy spieniam.
Tej kawy się pić nie da.
No na trójce robię, to masło wychodzi.
Kawę nożem muszę kroić.
A.
No, dość, dość.